No nie można właśnie.
No mów. Cześć, jestem Lena.
Cześć, jestem Lena, zaraz wszystkich postrzelę i zabiję.
Mam 8 lat.
Bo jesteście gównem.
Mam 8 lat.
Mam 1000 lat i robię bity. Ja śpiewam piosenki Friza, bo
Bo jestem
jesteście gównami.
Jestem niska.
Jestem wysoka, ale ona jest niska.
Ja jestem wyższa od ciebie, Gamoniu.
No bo ty masz 13 lat, a ja Wiem.
Ja mam 11, a ty masz 8.
I już.
To był Franek!
Do widzów przedstawiam, że są gównami.
Taki odcinek? Chyba go nie wrzucimy. Będzie dla wspierających. Ten film będzie dla wspierających, nie?
A co to jest za strona?